Cześć, tu MacGuffin. Samolot z wieloma pasażerami rozbija się na wyspie pełnej przerażających potworów. Dzisiaj pokażę wam chiński film akcji o potworach z 2020 roku pod tytułem Crocodile Island. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. W 1945 roku dwóch żołnierzy wróci do domu po walce w II wojnie światowej. Jednak szybko zauważyłem, że coś jest nie tak, gdy ich sprzęt lotniczy zaczyna szwankować. Wkrótce liczne skrzydlate stworzenia zaczynają lecieć w ich stronę i zderzają się z samolotem. Mężczyźni natychmiast muszą skoczyć ze spadochronem. Gdy jednemu z żołnierzy udaje się wylądować na plaży wyspy, szybko zdaje sobie sprawę, że nie są sami. Patrząc na swojego przyjaciela, który wciąż jest w powietrzu, widzi ogromnego krokodyla wychodzącego z wody i pożerającego drugiego pilota jednym kęsem, pozostawiając żołnierza na wyspie. Wiele lat później komercyjny samolot przelatuje przez to samo miejsce, gdzie miało miejsce zdarzenie z dwoma pilotami. Teraz znane jest jako Trójkąt Bermudzki. Jednak pasażerowie są całkowicie nieświadomi niebezpieczeństwa, które zbliża się do nich. Mężczyzna o imieniu Hal, samotny ojciec, podróżuje z nastoletnią córką Lynn. Jest głęboko niezadowolony z jej nowego chłopaka, Chena. Ojciec chce się dowiedzieć, jak długo się spotykają, ale otrzymuje pełne żalu odpowiedzi od córki, co zmusza go do skonfrontowania się z chłopakiem w złości. Zanim zdąży się kłócić dalej, cały samolot zaczyna przechodzić przez silne turbulencje, powodując panikę wśród pasażerów, którzy próbują założyć maski tlenowe. Sytuacja pogarsza się, gdy piloci zdają sobie sprawę, że ich sprzęt lotniczy zawodzi, zmuszając ich do powolnego zniżania samolotu w kierunku pobliskiej wyspy. Jednak zanim samolot zdąży dotrzeć na miejsce, widzą kilka stworzeń lecących w ich stronę, zderzających się z turbinami i powodujących ogromne uszkodzenia samolotu. Prowadzi to do szybkiego opadania w kierunku oceanu, gdy piloci desperacko próbują utrzymać kontrolę. Samolot otrzymuje szramy na boku, a ludzie są wciągani na zewnątrz z powodu różnicy ciśnień. Hal stara się dotrzeć do miejsca, gdzie siedziała jego córka. I ostatecznie udaje mu się chwycić za siedzenie. Samolot rozbija się o wodę, rozbijając się na małe kawałki. Wszyscy tracą przytomność. Kiedy Hal w końcu odzyskuje przytomność, szybko ratuje swoją córkę i zabiera ją na brzeg, gdzie odkrywają, że tylko garstka ludzi przeżyła. Pasażerowie wkrótce również zauważają, że są uwięzieni na wyspie, co zmusza ich do zebrania wszystkich dostępnych zasobów. Wkrótce zdają sobie sprawę, że brakuje wody pitnej, a ich telefony nie mają sygnału. Rozumiejąc, że nie przetrwają długo na plaży, Hal decyduje się wyruszyć do lasu w poszukiwaniu dodatkowych zasobów potrzebnych do przetrwania. Wyrusza do dżungli razem z Chenem, chłopakiem swojej córki oraz innym ocalałym. Wkrótce natrafiają na małą, rustykalną chatkę. Wewnątrz znajdują broń i amunicję, ale co najważniejsze, odkrywają notes, który najwyraźniej należał do ocalałego żołnierza z II wojny światowej. Na szczęście ocalały, który poszedł z nimi, jest profesorem mówiącym po angielsku i szybko dowiaduje się z dziennika, że wyspa jest opanowana przez gigantyczne potwory. Natychmiast wracają na plażę, aby ostrzec innych o potencjalnym niebezpieczeństwie.
Z drugiej strony jeden z ocalałych o imieniu Fong zaczyna walczyć z kobietą o jedyną butelkę wody pitnej. Na szczęście jego haniebne działanie szybko przerywa inny ocalały o imieniu Lee, który go uderza. Walka toczy się w wodzie, a stewardessa próbuje ją przerwać, podczas gdy nikt inny nie zgłasza się, aby pomóc. Żona Lee, Jia, będąca w ciąży, jest świadkiem tego incydentu. Nie próbuje powstrzymać męża, ostatecznie udaje się oddzielić go od konfliktu. Jednak walka trwa, gdy ludzie zdają sobie sprawę, że coś zbliża się do nich z wody. Stewardessa zostaje zaatakowana i pożarta przez krokodyla. Wszyscy to widzą i natychmiast zaczynają uciekać, ale kilka gadów wchodzi na plażę i zaczyna pożerać ludzi, którzy byli zbyt wolni, by uciec. Kiedy Hal w końcu wraca z lasu z innymi, są w szoku, widząc, że wszyscy opuścili to miejsce, pozostawiając tylko ślady krokodyli. Hal wierzy, że ich przyjaciele mogą wciąż być żywi, co skłania ich do natychmiastowego poszukiwania ocalałych. Jednocześnie są nieustannie ścigani przez stworzenia, które pożerają każdego, kto zostaje w tyle. Ocalali ostatecznie dzielą się na grupy, uciekając w różnych kierunkach, a Lin udaje się dotrzeć na polanę z Lee, jego ciężarną żoną z innymi, którzy zdołali uciec przed atakiem krokodyli. Na szczęście znajdują źródło świeżej wody, co pozwala im ugasić pragnienie. Jednak Lee zaczyna słyszeć hałasy dochodzące z lasu, wkrótce zdają sobie sprawę, że to Hal i pozostali i w końcu udaje im się spotkać. Zanim jednak zdążą się tym nacieszyć, Hal zaczyna wyczuwać wibracje w okolicy, co sprawia, że wszyscy zamarzają w przerażeniu, słysząc rosnące hałasy. Ocalali nie zdają sobie sprawy, że gigantyczny krokodyl ukrywał się za skałami przez cały ten czas. Stworzenie zaczyna się budzić i podnosić, zbliżając się do jednego z ocalałych, który pił wodę. Mężczyzna zamarza z przerażenia, gdy ogromne zwierzę zbliża się do niego. Tak bardzo przerażony, że ostatecznie oddaje mocz w spodnie. Inni bezradnie obserwują, jak młody mężczyzna zostaje połknięty w całości przez gigantyczne stworzenie, co skłania resztę grupy do panicznej ucieczki. Ogromny gad w furii zmierza w ich stronę, skacząc prosto na Hala, który ledwo unika ataku potwora. Kobieta utknęła w skałach, przyciągając uwagę stworzenia i zostaje natychmiast pożarta przez jego ogromne zęby. Na szczęście pozwala to reszcie grupy tymczasowo uciec z pola widzenia stworzenia. Hal prowadzi ocalałych do małej chatki, którą wcześniej znaleźli. Sugeruje, że powinni tam rozbić obozowisko na noc, ponieważ wydaje się to być bezpieczniejsze, biorąc pod uwagę, że żołnierz, który ją zbudował, wydawał się mieszkać tam przez jakiś czas. Następnie mówi Chenowi, że muszą chronić obszar przed wrogimi stworzeniami. Następnego ranka, podczas gdy wszyscy wciąż śpią, Hal postanawia zebrać owoce dla grupy, aby jego córka miała coś do jedzenia. Gdy się budzi tymczasem gdzie indziej, Fongowi udało się przeżyć razem z kobietą o imieniu Liqui, ale wydaje się, że bardziej zależy jej na zdobyciu sławy niż na uniknięciu zostania pożartą przez potwory.
Dziewczyna szybko okazuje się być ciężarem, gdy głupio pokrywa się lepką cieczą. Domaga się, aby Fong pomógł jej się wyczyścić, ale obojętny mężczyzna wydaje się, że wolałby, żeby została w takim stanie. Czego ci dwaj głupcy nie zdają sobie sprawy, to fakt, że ciecz to tak naprawdę jaja gigantycznych pająków. W tym samym czasie Lin w końcu budzi się i zdaje sobie sprawę, że jej ojca nie ma. Próbuje wyjść, aby go znaleźć, ale szybko odkrywa, że są otoczeni przez gigantyczne owady w mgle. Cicho próbują obudzić innych, aby uniknąć zauważenia przez potwory. Ale ludzie nie mają innego wyjścia, jak powoli opuścić małą chatkę, starając się unikać stworzeń. Jednak ich plan się nie udaje, gdy jeden z nich głupio próbuje biec w innym kierunku. Uderza w drzewo i zdaje sobie sprawę, że na jego głowę spada mnóstwo lepkiej cieczy. Natychmiast dostrzega gigantycznego owada, który zabija go w okamgnieniu. Reszta grupy widzi to i zdaje sobie sprawę, że inne potwory teraz zbliżają się do nich, zmuszając ich do panicznej ucieczki, podczas gdy stworzenia są za nimi. Cały ten hałas w końcu przyciąga uwagę Hana, który natychmiast wraca, słysząc krzyki. Ocalali wciąż uciekają przed gigantycznymi pająkami, biegnąc przez las, ale szybko zostają zatrzymani przez jedno z ogromnych stworzeń, które niemalże przybija Gia i jej męża Lee swoimi ogromnymi i ostrymi nogami. Na szczęście profesorowi udaje się odwrócić uwagę stworzenia i uratować ich w ostatniej chwili. To sprawia, że stworzenie zaczyna zaciekle gonić profesora, odciągając wielkiego owada od nich, ale zanim ludzie zdążą pomyśleć, że są już bezpieczni, szybko zdają sobie sprawę, że zbliżają się kolejne potwory, zmuszając ich do ucieczki w głąb lasu. Ocalali desperacko próbują pozbyć się ścigających ich stworzeń i w końcu udaje im się to, gdy ukrywają się w gęstych zaroślach wśród drzew i czekają, aż pająki odejdą. Ku ich zaskoczeniu zaczynam słyszeć kroki zbliżające się do nich, ale szybko zdają sobie sprawę, że to Hal. Wyczuwając wszystkie potwory w okolicy, krzyczy, aby przyciągnąć ich uwagę i prowadzi je z dala, dając innym szansę na ucieczkę. Hal biegnie szybko, próbując przechytrzyć potwory i ostatecznie wraca do małej rustykalnej chatki, gdzie znajduje profesora już tam ukrywającego się. Jednak nie zdaje sobie sprawy, że na nimi czai się już jedno z potworów czekające na zasadzkę. Dwójka stara się poczekać, aż teren się oczyści, ale szybko zostają zaatakowani z góry. Profesor zostaje zabity, zostawiając Hala samego, gdy gigantyczne stworzenie wciąż atakuje go z dachu. Hal stara się bronić, ale nie ma szans przeciwko potworowi. Zostaje rzucony na ścianę, a monstrum szybko próbuje wciągnąć go z powrotem do środka. Na szczęście Halowi udaje się uwolnić i oddalając się rzuca granat w stronę stworzenia, rozrywając je na kawałki. Tymczasem ocalali, którzy zdołali uciec przed innymi stworzeniami, próbują przeprawić się przez mały strumień, ale zanim udaje im się dotrzeć na drugi brzeg, zostają zaatakowani przez krokodyla, co wprawia ich w osłupienie ze strachu.
Chen próbuje zaatakować zwierzę, ale niezdarnie upada, dając stworzeniu doskonałą okazję, aby go pożreć. Na szczęście Hal przybywa w samą porę i ratuje go. Krokodyl kieruje swoją uwagę na Hala, ale temu udaje się uniknąć ataku, co zmusza zwierzę do wycofania się. Hal podchodzi do innych i jednoczy się z córką, obiecując, że już wszystko będzie dobrze. W tym samym czasie Liqui, która pokryła się płynem pająków, w końcu znajduje źródło wody razem z Fongiem. Szybko gaszą pragnienia, potem Liqui zaczyna się myć, gdy nagle dostrzega coś w wodzie. Zanim kobieta zdąży jednak wyjść, Fong szybko ją chwyta, chcąc mieć coś więcej z nią w jeziorze, jednak jest natychmiast odrzucony przez dziewczynę. A gdy mają już wychodzić z wody, kobieta zostaje nagle pochwycona za nogę przez stworzenie, przyczepiając się do nogi Fonga. Zamiast jej pomóc, Fong wielokrotnie kopie dziewczynę, tak jakby była krokodylem, pozwalając jej szybko zostać pożartą przez ogromnego gada. Po drugiej stronie ocalali kontynuują wędrówkę przez las i ku ich zaskoczeniu natrafiają na rozbity samolot, który prawdopodobnie należał do zmarłych żołnierzy. Próbują znaleźć jakiekolwiek działające wyposażenie, które mogą wykorzystać w końcu, znajdując karabin maszynowy i działające radio. Lin wykorzystuje okazję i natychmiast wzywa pomoc, dając wszystkim wreszcie nadzieję, że mogą jeszcze przetrwać tę podróż. Decydują się natychmiast udać na plażę, a w drodze napotykają innego ocalałego, który okazuje się być Fongiem. Choć oczywiście nie ufają mu, nie mają wyboru i muszą pozwolić mu dołączyć do nich. Hal ostrzega jednak Fonga, aby trzymał się z dala od jego córki. Grupa w końcu dociera do dużej rzeki, przez którą muszą się przeprawić, aby dotrzeć na plażę, ale kobieta w ciąży nie może pływać w takim stanie. Zespół jest zmuszony pomóc jej, budując prowizoryczną tratwę, a Hal zgłasza się na ochotnika, aby popłynąć naprzód i ściągnąć ją na drugi brzeg. Po dotarciu na drugi brzeg pozostali zaczynają również przepływać przez rzekę. Wszystko wydaje się przebiegać zgodnie z planem, ale Hal szybko zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak. Gdy gigantyczny krokodyl wynurza się z wody, ludzie wpadają w panikę, desperacko płynąc w stronę brzegów. Gdy ogromne stworzenie zmierza w ich stronę, Lin udaje się przepłynąć z chłopakiem, podczas gdy Fong zaczyna pływać z powrotem na drugi brzeg. Lee wciąż jest w wodzie, próbując popchnąć swoją żonę na drugi brzeg rzeki. Widząc, że nie mają szans na ucieczkę, poświęca się, odpychając swoją żonę, aby dać jej szansę na ucieczkę. Gia krzyczy w łzach, gdy krokodyl znowu atakuje. Hal zaczyna strzelać do stworzenia z karabinu maszynowego z tratwy, dając innym szansę na ucieczkę, ale potwór wynurzy się z wody i stara się ich ściągnąć. Ludziom udaje się dotrzeć na polanę, podczas gdy Hal stara się opóźnić potwora za pomocą swojej broni, ale jest jednak zmuszony na ostatnią chwilę unikać ataku. Gigantyczny gad nadal goni innych, gdy dzielą się na grupy, ale Fong w końcu potyka się. Widząc to, Lin wraca, aby mu pomóc. Jednak Fong używa jej jako przynęty, aby spróbować uciec, zostawiając dziewczynę na pastwę potwora. Tuż przed śmiercią Hal na szczęście przybywa i udaje mu się odwrócić uwagę stworzenia, nieustannie strzelając, co przyciąga jego uwagę i pozwala córce uciec. Ostrzał udaje się lekko zranić ostrzałowi. Ostrzał Rani potwora, przerywając jego skórę, ale jeden z pocisków przypadkowo trafia również Fonga, paraliżując jego nogi. Stworzenie, dostrzegając rannego mężczyznę, natychmiast rzuca się na niego, jednocześnie raniąc i uwięziając Lin swoim straszliwym ogonem. Potwór zbliża się do Fonga od tyłu, który nie może się uwolnić i zostaje pożarty. Następnie kontynuuje swoją drogę, zabierając Lin, uwięzioną także przez ogon. Noc zapada nad ziemią, a Hal w końcu odnajduje stworzenie w jaskini, gdzie znajdują się także pozostali ocalali. Ostrożnie wchodzą do dużego tunelu i szybko zdają sobie sprawę, że gigantyczny krokodyl śpi obok. Chen mówi Ji, aby wróciła do wejścia, ale zanim Ji zdąży odejść, szybko dostrzega ciało swojego męża, co sprawia, że wybucha płaczem. To naraża życie wszystkich, gdyż prawie budzi gigantycznego potwora, ale na szczęście kobiecie udaje się uspokoić na czas. Hal kontynuuje poszukiwania córki, ostrożnie unikając ogromnego zwierzęcia. I wkrótce odnajduje ją, wciąż żywą. Hal szybko stara się wyciągnąć córkę z jaskini, ale zanim udaje im się to zrobić, Chen zdaje sobie sprawę, że stworzenia już tam nie ma. I widzą, że jest tuż za nim. Chen całkowicie zamiera z przerażenia jak posąg, podczas gdy potwór przygotowuje się do ataku, zmuszając Hala do strzelania do stworzenia, tak aby go uratować. Chen następnie biegnie w stronę Lin, próbując wydostać się z jaskini. Potwór zwraca się ku Halowi, zmuszając go do ucieczki w głąb nieznanego miejsca, wciągając zwierzę w pułapkę. Próbuje zgubić bestię, ukrywając się w mniejszych tunelach, podczas gdy Chenowi udaje się doprowadzić swoją dziewczynę do wyjścia. Oddaje Lin Ji, a natychmiast postanawia wrócić, tak aby pomóc Halowi, który wciąż ucieka, próbując uniknąć potwora. Jednak Halowi kończą się już miejsce do ukrycia, podczas gdy nieprzerwanie strzela do gigantycznego krokodyla. Niestety kule nie są zbyt skuteczne, a na dodatek kończy mu się amunicja w najgorszym momencie. Potem zdaje sobie sprawę, że zgubił swój granat tuż za potworem. Chen w końcu dociera do miejsca, gdzie Hal walczy ze stworzeniem. Hal szybko mówi mu, aby natychmiast znalazł granat, zanim potwór go dopadnie. Chen biegnie w stronę skał, szaleńczo szukając granatu. I na szczęście znajduje to. Natychmiast biegnie w stronę zwierzęcia i rzuca w nie toporem, aby zwrócić jego uwagę i odciągnąć je. To daje Halowi wtedy szansę na ucieczkę, podczas gdy młody mężczyzna jest ścigany przez bestię. Chen szybko rzuca granat w stronę potwora, wywołując ogromną eksplozję, która wstrząsa całą jaskinią i rani gigantyczne stworzenie, prawdopodobnie zabijając je w rezultacie. Hal widzi to i odczuwa ulgę, sądząc, że stworzenie jest już martwe. Jednak zanim zdążą odejść, szybko zdają sobie sprawę, że zwierzę wciąż żyje. To zmusza Hala do chwycenia miecza i stoczenia się ze skał, podczas gdy krokodyl rzuca się na niego. Tnie potwora od spodu, a tym atakiem w końcu udaje się zabić gigantyczne monstrum. Chen natychmiast biegnie, aby wydostać Hala spod ciała stworzenia. Z ogromnym szczęściem Hal przetrwał bitwę, a im w końcu udaje się wyjść z jaskini, ponownie łącząc się z Gią i Rin niedługo potem. O świcie docierają na plażę, gdzie widzą kilka helikopterów zmierzających w ich stronę, tak aby ich uratować. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.